Oto nasz zielony dekalog! Czy wiecie, że co czwarty Polak przyznaje się do wyrzucania jedzenia?
Łącznie w Polsce marnuje się około dziewięć milionów ton żywności.
Najczęstsze błędy Polaków to przegapianie terminów ważności.
Zobaczcie, jak gimbaza dba o środowisko i naszą planetę.
Po pierwsze, planuj swój jadłospis z głową.
Planowanie zakupów jest jak gra strategiczna. Nie kupuj produktów więcej niż na siedem dni.
Po drugie, jeśli idziesz z mamą, tatą, tatą czy koleżanką, zróbcie listę zakupów. Planujcie ją zgodnie z swoim menu na kolejne dni. Kupujcie tylko to, co na niej jest.
Po trzecie, kupując duże opakowanie jedzenia, zastanów się, czy to ma sens. Mega paka dla dwuosobowej rodziny? Nie wiem, czy to ma sens.
Po czwarte, nigdy nie kupuj na głodniaka. Głodny więcej kupisz, a co za tym idzie, więcej zmarnujesz.
Po piąte, odpowiednio przechowuj.
Gdy przyniesiesz zakupy do domu, rozpakuj, posegreguj i odpowiednio przechowuj.
Jedzenie możemy zamrozić lub zakonserwować, czyli po szóste przetwarzaj.
W lato i jesienią róbmy przetwory.
Po siódme, kiedy mama zrobi ci za dużo kanapek do szkoły, podziel się!
W szkole i na podwórku. Podziel się, może ktoś jest głodny.
A codziennie w święta podziel się z bardziej potrzebującymi.
Po ósme, bądź kreatywny, jesteś masterchefem w swojej kuchni. Gotuj z tego, co masz w lodówce.
Pod ręką zawsze znajdzie się coś na smakowitą zapiekankę z makaronem.
Po dziewiąte, ze smakowitych resztek obiadowych zróbcie pyszny miks obiadowy na następny dzień.
Po dziesiąte, w restauracji czy u babci nakładaj na talerz tyle, ile jesteś w stanie zjeść.